Mam na imię Wiktoria, mam 20 lat i aktualnie studiuję na Politechnice Poznańskiej. Leczenie rozpoczęłam 6 lat temu i zakończyłam je miesiąc temu. Pierwszy kontakt miałam z doktor Agnieszką, spowodowany, myślę, że moimi rodzicami, którzy widzieli, że mam kompleks ze swoim uśmiechem, że się wstydzę uśmiechać, że moje zęby mi się nie do końca podobają i chciałam po prostu zmienić ten uśmiech. Myślę, że przeszkadzał mi kolor zębów, bo nie były one tak białe, jakbym chciała. Miały odcień żółtawy. Miałam też problem z przerwami między zębami i z zatrzymanymi zębami, których po prostu nie było. Myślę, że nawet kiedy się śmiałam, to starałam się ukrywać te zęby, śmiałam się bez ich pokazywania i zawsze gdzieś z tyłu głowy miałam, że muszę pilnować, żeby nie było ich aż tak bardzo widać. A teraz, jeżeli się uśmiecham, to wiem, że mam pełni swobodę, uśmiecham się szczerym, najszerszym uśmiechem, jak potrafię i z tego jestem zadowolona. Na początku zakładano, że będzie to tylko leczenie ortodontyczne aparatem stałym i następnie przeszłam na leczenie ortodontyczne z nakładkami secretortho i na końcu wybielanie i bonding. Na pewno w secretortho była większa swoboda w jedzeniu, że mogłam w czasie jedzenia albo picia różnych kolorowych napoi ściągnąć po prostu nakładki i czuć się, jakbym w ogóle nie miała aparatu. Na początku czułam wielkie szczęście i ekscytację, że to już mój uśmiech, który chciałam od dawna mieć, ale po części nie mogłam też uwierzyć, że po takim czasie w końcu jest koniec całego leczenia. Myślę, że ludzie spostrzegają mnie jako bardziej otwartą i empatyczną osobę przez uśmiech. Otworzyłam się też na ludzi, jestem bardziej otwarta, rozmowna z nimi. Dużo ludzi zwraca uwagę jednak na te zęby i naprawdę otrzymuję teraz dużo komplementów ze względu na swój nowy uśmiech.